Ringo, kręgle, magiczne piłki, pachołki, stoliki z akcesoriami sportowymi, bramki, paletki, kolorowe liny, piankowe moduły, płotki i spadochrony tęczowe. Takim nowym sprzętem może się pochwalić bajkowe przedszkole w Żarowie.
Napisałyśmy scenariusz z festynu sportowego, który się spodobał firmie Cemex i dzięki temu firma nam zasponsorowała, jest współorganizatorem dzisiejszego festynu, zasponsorowała nam sprzęt sportowy, na którym dzisiaj się bawimy.
Sportowe akcesoria zostały zakupione przez kopalnię Cemex w Gołaszycach, przy której działa fundacja Cemex Budujemy Przyszłość.
Jedna z naszych pracownic napisała program pomocy tutaj w przedszkolu, zorganizowania sprzętu sportowego oraz tutaj pomocy przy remoncie. No i wygrała ten program, czyli Fundacja Budujemy Przyszłość przekazała pewną kwotę pieniążków tutaj na zakup sprzętu sportowego oraz tam na, na remonty w przedszkolu, które w tej chwili będą chyba wykonywane.
Firma na ten cel przeznaczyła osiem tysięcy złotych.
Dwa razy do roku jest organizowany taki konkurs, trzeba złożyć projekt. E, więc no, że chodzą tutaj moje dzieci najbliżej, no do szkoły też mogłam, ale padł pomysł, żebyśmy coś takiego zorganizowali w przedszkolu. Włącznie z panią dyrektor i dziewczynami z przedszkola e, utworzyłyśmy projekt, który wygrał spośród stu dwudziestu wniosków, wygrało jedenaście, w tym my. I dostaliśmy kwotę ośmiu tysięcy na zorganizowanie, e, na wolontariat, czyli ja coś robię, bezinteresownie pomagam. Pieniążki, które dostaliśmy z Cemexu, przeznaczyliśmy na zakup środków sportowych. Z tego względu, że jak są organizowane te pikniki tutaj na Dzień Mamy, to zawsze brakuje konkurencji sportowych. No i taki pomysł padł na e, akcesoria sportowe.
Sobotni festyn w bajkowym przedszkolu był również doskonałą okazją do wspólnej rodzinnej integracji.
Bawią się całe rodziny, wolontariusze firmy Cemex się bawią, rodzice bajkowego przedszkola się bawią i rodzice z gminy Żarów się bawią. Także atmosfera jest bardzo wesoła, sportowa, a przede wszystkim słoneczna i ciepła. Jest dwudziesty dziewiąty wrzesień i jesteśmy bardzo zadowoleni, bo ten sprzęt sportowy zostaje u nas w przedszkolu.
A po rodzinnych występach można było posilić się gorącą kiełbaską, domowymi ciastami i gorącymi pączkami. A wszystko z myślą o najmłodszych.
Jest to bardzo przyjemna inicjatywa. Odbywa się ona bardzo często. No tutaj udało nam się na terenie gminy Żarów już po raz drugi wygrać, wygrać ten konkurs, który jest zorganizowany w Warszawie. No i cieszymy się bardzo, że możemy dzisiaj uczestniczyć i, i patrzeć na te uśmiechnięte miny dzieci.
Nowe wyposażenie z pewnością będzie wykorzystywane podczas cyklicznych imprez w bajkowym przedszkolu w Żarowie.